W takim czymś też w teorii troll może być. Dobra, idę dalej, zobaczę jak tam biomy są. Jest malutka wiocha. Będzie się można przespać. No i medy. Szkoda, że te plastry się nie stakują. No i co? Trzeba jakiegoś cave'a znaleźć i zejść w dół. Jak najniżej chyba najlepiej. Dobra, no trzeba w dół iść. A jeszcze jeden gdzieś był. Tam. Dobra, to idziemy w dół. No przecież mam światełko, no. Ja nie lubię tu po cave'ach chodzić. To są zawsze jakieś popieprzone moby. Jakieś weksy, które mają mnie na hita. Jakieś pająki. A to mój Enderman. Mój? Nie mój? Nie no mój. Jezu. Co to jest za miejscowa? Raz wejdę kurde w jakiegoś dungeona i coś mnie zje. Po co to? Spawner. Potion ring. Nie, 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 nie. Dobra, git. Co on robi? Nie mam pojęcia. Ale założę sobie go. Nie wiem, czy to jest jakiś dungeon, czy co to jest.
Uncommon crate. O nie. Dobra. Padła czupakabra. To mnie bije. Co? Jakim chujem ja od wody padłem? Już czupakabra level dwa mi pokazuje. Nie podoba mi się to. Troll. Kurwa, daj mi moje itemy. Nie, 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 ja po itemy tylko. Ja pierdzielę, no. No ten mobek mnie uwali, jak ja podejdę. Aha. No. To wszystko przez to, że w tej grze postać może się utopić kurwa w wodzie na jedną klatkę, nie? No jest ten troll cały czas tutaj. To akurat git. No ale bez itemów ja go nie zabiję. Ja pierdolę. O, no to chyba po itemach. Tam zginąłem za pierwszym razem gdzieś. Chyba że ona się nie rusza, bo się zbugowała. Ała. Pierdolaj. No ale i tak nie mam moich itemów, nie? Mam tylko plecak. A pierdziele.
No, wszystkie moje itemy poznikały. Jeszcze to dziadostwo. Ten, czy jestem w stanie to zablokować. Dobra, chuj, jeszcze ten śmieć. Oh. Dobra, ja, ja bym ją zostawił, bo jak ona się odblokuje, to będzie koniec. Niech ona sobie tam siedzi. I jest git. Ten, gdzie był ten troll? Gdzieś tu... O nie wiesz. Ja nie wytrzymam, kurwa, z tą grą, nie?